To jednak po tym, jak się dorasta, nie wiem, czy też macie takie doświadczenie i ktoś z rodziny opowiada o tej osobie, to się nagle okazuje, że ona nie była taka bardzo fajna, tylko ma jakieś tam swoje historie i znaczy Zofia jest po prostu bardziej, bardziej prawdziwa. No, jest jakby tutaj narracja pierwszoosobowa, więc jesteśmy dosyć blisko, jesteśmy w jej głowie i to są takie myśli, które ma każdy z nas.
Czy pan to zaczerpnął z życia, czy też jakby no tak z opowiadań, czy zna pan osobę, która jest podobna do tej Zofii Wilkońskiej, pana bohaterki?
Znam bardzo dobrze. Znam bardzo dobrze taką osobę, bo to jestem ja. Znaczy ja niestety właśnie jestem takim, no takim właśnie wrednym zrzędą. <laughs> Mentalnie jestem już też dosyć wiekowy, więc no to jestem taki ja, wiecznie głodny, wkurzają mnie różne rzeczy. No czas się przyznać, no właśnie tak. Ja u siebie tego długo nie widziałem, ale właśnie niedawno mi powiedziała żona, że to nie ma co ukrywać, ty powiedz w końcu, że to ty jesteś taki.
No to ładnie, to teraz ja już nie wiem, kim mam zostać. To chyba już mi została tylko panna Marple. Mam nadzieję, że nie jest bardziej złośliwa od pani Wilkońskiej.
Nie, chyba nie. Wszyscy zgodnie twierdzą, że to jest najbardziej wredna postać, o jakiej czytałem. Tu jest po prostu taka historia, że no niektórzy po prostu oczekują, że postać starszej pani będzie taka łagodna, będzie robić na drutach, będzie smażyć te placki i głaskać po główce wnuczka. No z tym, że jakby w rzeczywistości takie osoby nie istnieją. Znaczy nawet jak ja sobie pomyślę, że z własnego dzieciństwa jakieś takie starsze osoby znam, to jednak po tym jak się dorasta, nie wiem, czy też macie takie doświadczenie i ktoś z rodziny opowiada o tej osobie, to się nagle okazuje, że ona nie była taka bardzo fajna, tylko ma jakieś tam swoje historie i znaczy Zofia jest po prostu bardziej, bardziej prawdziwa. No, jest jakby tutaj narracja pierwszoosobowa, więc jesteśmy dosyć blisko, jesteśmy w jej głowie i to są takie myśli, które ma każdy z nas w pewnej mierze. No i to nie jest tak, że jak jesteśmy, no nie jesteśmy zawsze mili, nie jesteśmy mili dla każdego, prawda? Różne rzeczy nas wkurzają, tylko no niektórzy może lubią oszukiwać samego siebie, więc trzeba po prostu wyjść z tego domu, trzeba coś robić, żyć, żeby mieć co opisać, bo to wszystko, co jest w tych książkach, no to jest albo wzięte z innych książek, albo z życia. No ja jakimś przesadnym czytelnikiem nie jestem, więc ja biorę jakby z ulicy.
Znaczy,
A, przepraszam, miałem powiedzieć o spotkaniach. Lubię. No dla mnie to jest po prostu tak, jak wcześniej właśnie powiedziałem w wywiadzie radiowym, że jest to taka przygoda. No, mogę się wyrwać z domu, wsiąść sobie w samochód albo w pociąg Z kimś tam pogadać po drodze albo na miejscu, no to jest sama przyjemność. Po prostu wyjście z domu, fajny wieczór. Bo pomyślałem, znaczy ja potrzebowałem takich małych potwierdzeń, nie? Że jak wyślę opowiadanie na konkurs i jak tam zostanie jakoś tam przyjęte, ktoś tam się dobrze o tym wypowie, no to ja się jakby chwycę tego i zacznę coś więcej z tym robić. No i wysłałem to opowiadanie. Gdzieś się to zakwalifikowało do takiego festiwalu kryminału we Wrocławiu i tam były też takie zajęcia z Bondą. No i ona powiedziała, o, mamy tu komedię kryminalną. I wtedy ja się w ogóle zorientowałem, że napisałem coś, że to ktoś postrzega jako komedię. Bo wcześniej jak starałem się coś napisać komediowo, no to właśnie wychodziło jak ta miła, miła, miła starsza pani, że to wychodziło po prostu sztucznie, nie? Że to było widać, że to jest jakiś tam przez kogoś ulepiony tam dziwny świat, no i my czytelnicy, dobra, no uwierzymy, no jest jak jest. A tutaj jakby poszło to samo. Ta Zofia sama się jakby narodziła, ożyła i w ten sposób funkcjonowała, więc ona jakby wrzucona w ten świat stworzyła wokół siebie tą komediową warstwę. Mniej więcej tak to wygląda, dlatego w tych moich książkach cały czas ucieka ta warstwa kryminalna i czasami ta historia tak zaczyna się, powiedzmy, trochę momentami komplikować, dlatego że właśnie ja też mam zawsze taki plan, dosyć prosty, co bohaterka ma zrobić. No ale potem jak przychodzi do jego realizacji, to pewnie z wielu powodów ten plan mi się troszkę dezaktualizuje, dlatego, znaczy jeden z powodów jest to, że ja dosyć długo piszę, przynajmniej pisałem, no bo miałem wcześniej jeszcze pracę, mam rodzinę, więc to wszystko było dosyć ciężko pogodzić i to się schodziło, więc jak zaczynałem pisać, no to była inna historia, w połowie to już tyle czasu minęło, że już tak naprawdę tych założeń nie do końca pamiętałem, już byłem jakby w innej sytuacji. I faktycznie jest też tak, że potem się okazuje, że to nie pasuje, nie? No tak mówią, że to bohaterka wybiera, no ale takie sytuacje, które jakby narzucamy z góry, to potem no, czasami faktycznie fabularnie nie da się do nich dojść, nie? I to w moim przypadku jest to zmorą moją, bo po prostu ten plan cały czas muszę zmieniać.
To może bardzo dobrze, bo nawet twórca nie wie, co z tego wyniknie, prawda?
Znaczy ja trochę muszę wiedzieć, znaczy takie kamienie milowe staram się ustalać i ich pilnować, Ale jakby w trakcie, no to też pozwalam sobie na jakąś swobodę.
Z jednej strony.
Odpowiedział Pan na mego tam, nie wiem, posta, czy jak to tam nazwać, bo nie jestem tam w nazewnictwie zbyt biegła, na Facebooku, jak pojawiła się informacja o spotkaniu z Panem i powiedział Pan, że nie ma Pan takiej energii jak Zofia Wilkońska. Ja odpisałam, że przyjdę i sprawdzę, co niniejszym czynię i mam już jakieś zdanie. Ale wracając chciałabym wrócić do Pana książek, bo jestem po lekturze wszystkich tych pięciu części plus Pawełka również przeczytałam.
To proszę o zachęcenie czytelników.
I właśnie myślę, że to, co chcę powiedzieć, a pozwolę sobie, bo mam nawet przygotowane kilka cytatów z Pana książek, które bardzo mnie, że tak powiem, nie wiem, urzekły, można by wręcz powiedzieć. A że jestem gadatliwa, tak jak baba i porucznik Borewicz, którego jestem, że tak powiem, fanką również, nawiązując do Pana książek, więc trochę mi to pewnie zajmie. Miałam przygotowane 4 pytania, ale jedno już mi tutaj pani Ewa, że tak powiem, ukradła, więc już trochę będzie krócej, ale pozwolę sobie, bo pytania mam na końcu.
Ukradł.
Mam takie pierwsze pytanie. Czy osoby żyjące, o których często Pan wspomina w swoich książkach typu Szeregowy Poseł, czy też Piotr Kraśko, czy inne, nie będę wspominać, bo tam Państwo pewnie wiedzą, o kogo chodzi, kto czytał. Ma Pan jakieś, nie wiem, takie, jakby to nazwać, że wie Pan, że na przykład one, nie wiem, dawały Panu znać, że tam Pan o nich wspomniał, czy jakoś są pozytywnie nastawione, czy negatywnie?
To znaczy, myślę, znaczy ja obsmarowałem tutaj tylu polityków PiSu, że jeżeli daliby mi znać,
Właśnie dlatego właśnie o to pytam, czy doszły do Pana jakieś słuchy tak zwane, że
to znaczy jeszcze mnie nie odnaleźli, jeszcze jestem na wolności.
okej, dobrze, to jest nadzieja, że jakoś
Ale już pan Macierewicz pracuje.
Tak, ale znaczy tak mi już powiedziano od razu po premierze tej niebieskiej części, czyli tej politycznej, że jeżeli to zostałoby ocenzurowane, to zostałby chyba tylko tytuł.
być może, ale znaczy ja jestem zwolenniczką tej pierwszej wersji, żeby była jak najdłuższa. Moim zdaniem jest Pan bardzo dobrym obserwatorem takiej codziennej naszej rzeczywistości i właśnie bardzo mi się to podoba, że właśnie czytam o czymś, z czym mam do czynienia, co widzę, no powiedzmy w telewizji, bo tutaj w Siemiatyczach, prawda, no raczej z telewizji znamy to, o czym Pan pisze, ale właśnie bardzo fajne. I właśnie bardzo ciekawe przemyślenia. Trochę mi to wydłuża czytanie książki, bo jak ja sobie to czytam, to ja sobie to właśnie jeszcze tam jakoś analizuję, a no dobra, okej, zgadzam się z tym albo nie.
No to najfajniej tak, znaczy ja zawsze tak czytam.
I pozwolę sobie tu właśnie w ramach zachęcenia, tam prosili Państwo, może ktoś nie czytał, to ja na przykład mam takie fajne tutaj o życiu sobie wypisałam 3, że życie to pogoń za czymś, czego nie możesz mieć, a gdy już ci się wydaje, że to masz, to ci się wyślizguje z ręki. Albo na przykład lubię też, życie jest jak torebka foliowa, wierzysz, że będzie trwać wiecznie, a może rozerwać się w najmniej spodziewanym momencie.
No i chyba moje ulubione, to nie, że to jakoś tam z autopsji szczególnie, ale życie jest jak biegunka. Nigdy nie masz gwarancji, że na pewno się skończyło. I tu może, <laughs> znaczy w
Zawsze się zastanawiam, gdzie jest ta granica, że w wydawnictwie mi powiedzą, że
tym momencie właśnie mam w związku z tym pytanie, czy właśnie te takie sentencje, nazwijmy to, tak, czy panu one przychodzą tak w czasie pisania, czy ma pan może jakiś folder, nazwijmy to, z takimi, bo już wcześniej powiedzmy skądś to wziąłem, tak?
o biegunkę, tak?
I w jakimś momencie mi się to przyda, i w jakimś momencie mi się to przyda i pan to z tego folderu wyjmuje, jak to mówią, jak z, nie wiem, z przysłowiowego kapelusza i właśnie mnie to bardzo interesuje, to jest moje następne pytanie. I mam jeszcze jedno, ale poczekam na odpowiedź.
To znaczy to jest różnie. To znaczy jak piszę, no to zależy jak mi dobrze się pisze, to piszę od razu z jakimiś tam zabawnymi scenami. Jeżeli piszę w jakimś takim stresie albo w ogóle nie czuję historii, to wtedy strasznie przelatuję nad tekstem i zostaje taki goły, surowy tekst i on w ogóle nie ma jakichkolwiek znamion komedii i potem to jest wszystko do zmiany i są problemy i tak dalej. Bo już teraz tak to wiem, bo wcześniej tego nie czułem. I jakby ja czuję, gdzie mogę, że tak powiem, wycisnąć coś ze sceny. I wtedy się staram właśnie nad tą sceną posiedzieć, bo nie jest niestety tak, co może widać, że sypię tymi żartami z rękawa, nie? No bo Rogoziński taki jest, nie? Ale ja właśnie jakoś tak wymęczam te żarty, ale na przykład od pierwszej części staram się to, bo w pierwszej części w ogóle nie sądziłem, że to zdanie z tym kurczakiem tak ludzie będą, kurczę, wspominać, nie? Że ale ten tekst z tym kurczakiem to jak mnie kupił, od razu przeczytałem. Mówię, Matko Boska, to tego się nie spodziewałem, ale potem już czułem presję, że w każdej musi to zdanie być. No to wtedy nad tym zdaniem to siedzę przez całą książkę.